Witam Was dzisiaj z Monaco, z Monte Carlo. Opowiem Wam dziś, co to jest Światowy Przedsiębiorca Roku, na czym polegają wybory Światowego Przedsiębiorcy Roku. Jest taka firma doradztwa gospodarczego, nazywa się Ernst and Young. To jest jedna z największych firm doradczych na świecie. Globalna firma, około trzystu tysięcy pracowników. I ta firma co roku wybiera w niemalże każdym kraju najlepszego przedsiębiorcę w tym kraju. Tam jest parę kryteriów, oczywiście dane ekonomiczne firmy, prognozy na przyszłość, jak atrakcyjny jest jej model biznesowy, a także wpływ na społeczeństwo, trwałość modelu biznesowego pod względem oczywiście ekonomicznym, pod względem także społecznym, pod względem wpływu na środowisko, tak? Pod względem środowiskowym, ochrony środowiska. Poza tym oczywiście wpływ na społeczeństwo, pozytywny wpływ na społeczeństwo jest oceniany, zasięg tej firmy, czy to jest globalna firma, czy to może jest tylko firma lokalna. No i oczywiście osobista historia założyciela, przedsiębiorcy jest bardzo ważna. I teraz w każdym z krajów jest wybierany zwycięzca krajowy, który się nazywa przedsiębiorcą roku w danym kraju. I ci najlepsi przedsiębiorcy z każdego kraju, przedsiębiorcy roku z każdego kraju spotykają się raz w roku w Monaco, właśnie tutaj, żeby wybrać najlepszego przedsiębiorcę świata między sobą, który się nazywa Światowym Przedsiębiorcą Roku. Ta impreza w Monte Carlo odbywa się od jakichś trzynastu lat i od tego czasu zostało wybranych trzynastu światowych przedsiębiorców roku, czyli trzynastu jakby najlepszych przedsiębiorców świata w danym okresie. Ale z tych trzynastu przedsiębiorców tylko ośmiu jest miliarderami, którzy dorobili się od zera, czyli takimi, którzy kwalifikują się do mojej książki. Z tych ośmiu najlepszych przedsiębiorców świata, pięciu bierze udział w moim projekcie i ich metody, ich myślenie będzie opisane w mojej książce. W zeszłym roku Światowym Przedsiębiorcą Roku, czyli najlepszym przedsiębiorcą na świecie, został Manny Stul. Mój dobry znajomy, z którym spędziłem dwa dni w Australii. Manny Stul urodził się w obozie uchodźczym po wojnie w Niemczech w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Pochodził z żydowskiej rodziny, tak a propos jego rodzice są, byli z Polski.
Byli polskimi Żydami i dostali się na statek do Australii, żeby opuścić Europę i po prostu niepewne środowisko europejskie. Manny Stul w wieku chyba siedmiu czy, czy dziewięciu miesięcy dotarł do Australii i tam zbudował swoją przyszłość. Z początku zbudował firmę, która sprzedawała różne gadżety, które można, da, które można było dać jako prezenty. Później sprzedał firmę i przejął małego producenta zabawek, by ratować go od bankructwa. I z tego małego producenta zabawek zbudował globalnego potentata w tej branży. Obecnie to chyba piąta największa firma zabawkowa na świecie. Przez ostatnie dwa lata jego zabawki były najbardziej popularnymi zabawkami dla dziewczynek, które się sprzedawały nawet lepiej od Barbie. I dzisiaj właśnie spotkam się ponownie z Manny Stulem, z najlepszym przedsiębiorcą świata, by zadać mu parę pytań w waszym imieniu. Więc spotkajcie ze mną jedynego w swoim rodzaju, najlepszego przedsiębiorcę świata, światowego przedsiębiorcę roku, Manny Stula. Hi guys, from the uh, World Entrepreneur of the Year uh, ceremony in uh, Monte Carlo, Monaco. This is Manny Stul, the best entrepreneur, for me, the best entrepreneur in the world, alive.
Hi guys.
Uh, Manny, one year ago you were chosen the World Entrepreneur of the Year, the best entrepreneur in the world, if you will. Uh, how this accolade changed you and your business?
Well, the, uh, the recognition that the company's got as a consequence, uh, probably, you know, we're very strong in the toy industry. Everyone in the world knows us, but uh, no one outside the toy industry. So uh, it's been very good in terms of uh, attracting other talent who became aware of who we are and uh, how good we are at our uh, innovation and creativity.
Is there anything, uh, is there any epiphany since you have, uh, since last year you have and you implemented into in your, uh, in your business?
Is there any what?
Epiphany, like, you know, uh, realization you had since last year?
As, as, as a consequence of the win?
Uh, no, no, just generally in the last year as an entrepreneur.
Oh, oh the, uh, the, uh, the uh, um, internet and uh, data mining and uh, uh, all the whole online strategy, et cetera, et cetera, robotics, et cetera. Yeah, for sure, we're adopting all that. We're adopting that within the company. But technology is moving that quickly, and you need to be ahead of the game, and uh, we're certainly uh, doing a lot in that regard.
Okay, last question, maybe two Official, I will cut it out. Uh, you know, my remarks now. Last question. Uh, if there is, you know, they are my audience or young entrepreneurs around the world, ambitious entrepreneurs. If you had to give them just one advice to be as successful as you are, what is the most important thing for an, for a young entrepreneur to, to do or to be or to represent?
I would suggest um, find out something different in the marketplace, find a niche um, that you can disrupt, and make sure that whatever you do, you're motivated by your passion and your love for what you're doing, and don't be motivated by money alone. Money should be a consequence of your success, but so important you get up in the morning and love what you're doing. You'll face adversity. Just got to make sure if you love what you're doing, you're passionate about it, you'll overcome all that.
Okay, thank you, Manny, for your time and uh, for your insights, and I wish you success uh, in, uh, in the future.
Pleasure. Thank you.
Thanks. See you.
Always good to see you.
Jeśli Wam się to podobało, chcecie usłyszeć więcej o najlepszych przedsiębiorcach, o tym, jak myślą, o tym, jak działają, o ich świecie, o ich perspektywie, to zasubskrybujcie tutaj. A tutaj zobaczycie jeden z moich najlepszych filmików. Natomiast tutaj można ściągnąć nagranie z mojej ostatniej prelekcji na TEDxie, gdzie mówię na ten temat. To tyle, dzięki, do zobaczenia z Monaco.